piętnastego kwietnia Alex. Alex dokręcił ostatnią śrubę przy pokrywie zaworów i nie patrząc na to, co robi, rzucił kluczem nasadowym. Narzędzie przeleciało kilka metrów i z głośnym brzękiem wpadło prosto do skrzynki. Wytarł dłonie ręcznikiem, oparł się o podniesioną maskę i zapatrzył na silnik. Mimo iż naprawianie samochodów i motocykli to była jedna rzecz, którą pozwalał sobie kochać, to poczuł znużenie. Wstał jak zwykle po piątej. Kilka kilometrów biegiem po dzielnicy, zanim ta na dobre się rozbudzi. Szybkie śniadanie i garaż. Wczoraj poszedł za późno spać. Za późno wrócił z koncertu, za mocno zakrapianego i za bardzo wdał się w krótką, na szczęście, bójkę. Ot, dzień jak co dzień. Ruszył się w końcu. Sięgnął po białą płachtę i przykrył rozgrzebane Ferrari Maranello z lat dziewięćdziesiątych. Miał kilku chętnych na to auto, tym bardziej po jego dopieszczonej w każdym calu renowacji. Rozejrzał się po pomieszczeniu, zgarnął kurtkę i podszedł do mieszkania, które znajdowało się w starej kamienicy, przy tym samym podwórku co garaż. Zbliżało się południe i najwyższy czas, aby zrobił sobie przerwę. Umył dokładnie ręce i włożył do piekarnika kawałek wczorajszej zapiekanki. Czasem zabawa w kucharza sprawiała mu przyjemność. Lubił dobre jedzenie i piękne, chętne kobiety. Podszedł do okna ze szklanką wody i zapatrzył się na widok po drugiej stronie. Nie zobaczył tam niczego, co przykułoby jego wzrok, ani nie sprawiłoby, że poczułby się lepiej. Bardzo dobrze znany mu fragment zaniedbanej ulicy, obskurna kamienica i błękitne niebo do kontrastu. Znał aż za dobrze. Nie mógł sobie przypomnieć, dlaczego tutaj mieszkał. Kiedy zjadł, wstawił naczynia do zlewu i usiadł na kanapie. Odruchowo sięgnął po srebrny zdobiony sztylet, który leżał na oparciu z zamiarem przemyślenia opcji na dalszą część dnia. Iść i spróbować się znieczulić, czy tylko lekko wstawić.